Dzień dobry. Nazywam się Justyna Wojteczek, reprezentuję Serwis Zdrowie i zapraszam na rozmowę o zdrowiu. Dzisiaj naszym gościem jest pan profesor Wiesław Jędrzejczak, znakomity hematolog, wykładowca w Warszawskim Uniwersytecie Medycznym, twórca pierwszego przeszczepienia szpiku w Polsce.
Dzień dobry.
I chciałabym z panem profesorem dzisiaj porozmawiać o medycynie alternatywnej.
Jeżeli coś takiego w ogóle jest.
Właśnie mówił mi pan, że pan nie wierzy w medycynę alternatywną.
Nie, to nie jest kwestia wiary, tylko może byśmy powiedzieli w ten sposób, czym jest medycyna. Medycyna tak naprawdę jest pewnym rodzajem podejścia do problemów zdrowia, wcale nie jedynym. Pierwotnie nie było medycyny, byli różni szamani, wróżbici i tak dalej, i tak dalej. I spośród tej grupy wyłoniła się część taka, która weryfikować zaczęła to, co robi. I z tego wyłoniła się medycyna, a pogrobowcy pozostałych w dalszym ciągu działają.
Ale ludzie, którzy stosują różne kuracje oczyszczające, stosują rozmaite diety, monodiety, leczą się rozmaitymi ziołami, proszkami, czy też używają nawet substancji używanych w tej medycynie, którą pan stosuje, mówią, że to im pomaga.
Z faktu, że ktoś twierdzi, że coś pomaga, nie wynika jeszcze dowód, że to działa. Inaczej mówiąc, jest bardzo duża doza możliwości sterowania ludzkimi odczuciami i wielokrotnie zdarza się, że człowiek widzi coś, czego tak naprawdę nie ma.
Czyli uważa pan, że to raczej jest efekt placebo?
No myślę, że w znacznej mierze, jeśli czasami jest w ogóle efekt, dlatego że widziałem w swoim życiu sytuacje, w których coś ewidentnie szkodziło, natomiast pacjent w dalszym ciągu twierdził, że to jemu pomaga. A siła sugestii jest bardzo wielką siłą.
A to jest ciekawe, proszę powiedzieć o tym. Czy pan w swojej praktyce lekarza, hematologa, onkologa, internisty spotyka się z ludźmi, którzy trafiają do pana po przepróbowaniu, przetestowaniu rozmaitych metod oferowanych na rynku?
Znaczy lekarz często nie wie, co ludzie jeszcze robią oprócz tego, co on im zaleca. Przypuszczam, że istnieje dość pokaźna grupa chorych, która korzysta z różnych takich wskazań. Prawdę mówiąc, w większości one są zupełnie bez działania i nieszkodliwe i ja myślę, że to jest coś takiego jak leczenie instynktu samozachowawczego. Inaczej mówiąc, człowiek ma taką elementarną potrzebę robienia czegoś, żeby czuć się lepiej i w związku z tym w tym celu jest gotów przyjmować różne substancje, pić na przykład sok z buraka.
No, zdrowy skądinąd, ale podobno leczy raka.
No, <laughs> leczyć to nie leczy. Żeby powiedzieć, czym jest medycyna. Medycyna tak naprawdę to są dwie konwencje. Jedna konwencja to jest nauka, a druga to jest etyka. Nauka mówi o tym, co można zrobić z technicznego punktu widzenia, żeby uzyskać jakiś efekt, a etyka nakłada na to ograniczenia, ograniczenia przede wszystkim związane z tym, żeby to, co się stosuje, dawało więcej korzyści niż szkody.
Czyli te metody, które pan stosuje w swojej pracy, to są jakie metody? Dlaczego pan do nich ma zaufanie?
To są metody przede wszystkim zweryfikowane przez badania naukowe. Generalnie rzecz biorąc, badania naukowe służą do tego, żeby udowodnić, że coś działa i że powoduje więcej skutków pozytywnych niż skutków niekorzystnych, bo trzeba sobie zdawać sobie sprawę, że każde działanie ma oprócz działania pożądanego działanie niepożądane.
Przecież pan się spotyka z działaniami niepożądanymi i jest grupa pacjentów, która twierdzi, że tak naprawdę to leki stosowane dotychczas przez lekarzy mają tak dużo skutków ubocznych, że nie warto ich stosować. Na tym wyrósł na przykład ruch antyszczepionkowy, który twierdzi, że niepożądane odczyny poszczepienne po prostu potrafią zabijać, uszkadzać.
Jeżeli ktoś mówi, że coś nie powoduje działań ubocznych, to jest inny sposób powiedzenia, że coś nie działa. Inaczej mówiąc, jeżeli weźmiemy analogię noża, to nóż tępy to jest taki, którym się nie można skaleczyć, ale którym nie można zrobić operacji. Natomiast jeżeli chcemy skutecznie zrobić operację, musimy mieć nóż ostry, ale niestety wtedy tym nożem można się skaleczyć.
Czy można by powiedzieć, że dawka czyni truciznę? Czy można przedawkować substancje, które są powszechnie uważane za zdrowe?
Wszystko można przedawkować, dlatego że człowiek to jest konglomerat bardzo wielu związków chemicznych, które jednakże muszą występować w określonych proporcjach. Jeżeli którykolwiek z nich osiągnie bardzo duże stężenie, no to siłą rzeczy zaburzy te proporcje i spowoduje nawet chorobę, nawet ciężką chorobę.
Ja bym tu chciała powiedzieć, że niedawno się ukazało taka praca w czasopiśmie kanadyjskim na temat pacjenta, który przedawkował witaminę D3. Brał jej około 80 razy więcej niż jest przewidywana dawka. Przepisane to było przez naturopatę. Nie wiem, czy pan zna tę pracę.
Nie, nie znam.
Pacjenta uratowano i diagnoza trwała dosyć długo, ponieważ nie wiadomo było, co było przyczyną jego dolegliwości. Aż po 2 tygodniach pacjent się wygadał, że przyjmował witaminę D3 i wtedy już wdrożono bardziej odpowiednie leczenie. No, skończyło się niewydolnością nerek. Jak rozumiem, to jest przypadłość, która może zostać na długo.
No, niewydolność nerek <laughs> niestety jest czymś potencjalnie bardzo niebezpiecznym. Oczywiście wiele z tych niewydolności jest niewydolnościami odwracalnymi, ale niestety nie wszystkie. No i jeżeli to jest niewydolność nieodwracalna, może ostatecznie prowadzić do konieczności albo dializowania, albo konieczności przeszczepienia nerki.
Co pan radzi pacjentom, którzy właśnie zalewani są jakimiś tam informacjami albo poradami przyjaciółek, przyjaciół, że powinni wziąć, skorzystać z jakiejś kuracji u naturoterapeuty na przykład?
Znaczy, ja prawdę mówiąc w ogóle nie doradzam słuchania na tak zwanego naturopaty, naturoterapeuty, przepraszam, bo nie chciałem nikogo obrazić.
Terapeuty.
Natomiast no przede wszystkim doradzam sceptycyzm w stosunku do wszelkich tego typu informacji pochodzących ze źródeł, do których powinniśmy mieć co najmniej ograniczone zaufanie.
Do pana, jak pan leczy pacjentów, spotyka się z pacjentami, pacjenci mówią panu, że stosują jakieś metody, które polecił im właśnie naturoterapeuta, czy zielarz, czy kręgarz.
Znaczy, niekiedy mówią, najczęściej nie mówią. Trudno powiedzieć, no mój sceptycyzm w stosunku do metod tego typu jest powszechnie znany. W związku z tym myślę, że tutaj osoby się krępują, żeby o tym powiedzieć, a z drugiej strony są osoby, które się przyznają, ale dopiero wtedy, kiedy pewne sprawy dotyczące ich zdrowia zaczynają przebiegać niezgodnie z ich życzeniem i wtedy zaczynają sami poszukiwać, co takiego poszło nie tak, no i wtedy no, sobie przypominają, że przecież oni przyjmowali takie, siakie, owakie substancje. Zdarza się, że chory przyjmuje 7-10 różnych specyfików pozyskanych od różnych takich wróżbitów i tak dalej, i tak dalej. I w tym momencie to już w ogóle nie wiemy, co on przyjął i jakie interakcje mogły to mieć, jeśli to miało jakiekolwiek działanie.
Ten pechowy pacjent z Kanady właśnie dostał tę witaminę D3 bodajże z trzech źródeł, nie zdając sobie z tego sprawy, że tę witaminę D3 przyjmuje. Naszym gościem był pan profesor Wiesław Jędrzejczak, wybitny hematolog. Dziękujemy bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo.